Siema, dzisiaj tour truck, szukanie żabki, rozbiórka kombajny, żeby wyjąć redukcję. I to by było na tyle. Dobra, nara. Fajnie kręcisz. Zapach jest Hermes, jadę tam, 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 tam. Szukanie żabki, znalazł.
Znalezione!
Pokaż, pokaż, udowodnij. Jest. Weź to pokaż, że to wygląda jak ta wiewióra z epoki lodowcowej, dobra? Pokaż rękawicę. Nie tą. Z drugiej strony. Elegancko. <laughs> Rozbiórka kombajnu Kleine, żeby wyjąć redukcję, której tu nie ma, ale mocno wierzymy, że jest.
Musi być.
Musi być.
Imbecyl, który projektował ten kombajn, nie mógł pomyśleć wcześniej, że ja będę potrzebował taką redukcję.
Ciężko powiedzieć. Zapytaj jego.
Wydaje mi się, że on może już dawno nie żyć.
Nie, pokażemy ładnie. Jaka jest opinia eksperta?
Słaba, nie działa.
No, nie działa.
Ma przebitki z tego, co się robi.
Przebitki z tego, co się robi. A co się robi?
Nic się nie robi.
<laughs> Dzień dobry. Chciałem dzisiaj zaprezentować ten oto pojazd. Zapytacie zapewne, co to za pojazd? Już wam mówię. Ścinareczka do fasoli. Proszę o zaprezentowanie sprzętu. Zaczynając od przodu. Mamy tutaj maglownicę. Pomyślicie sobie, no, zwykła maglownica. Nie tym razem, nic bardziej mylnego. Gdy skręcamy kołem kierownicy w lewą stronę, koła, nie uwierzycie, skręcają w prawą stronę. To jest inwencja twórcza właściciela. Gusta i guściki, więc nie będę się wypowiadał na ten temat. Co kto lubi, prawda?
Siema.
Dobra, nara.